Ale zimno na Sokółce. Dawno mnie tu nie było. Wojtek jest trochę daleko. Za skrzyżowaniem, tam schowany, żeby czasami tu jakoś nie... Gdyby stał, to by nie współgrał z otoczeniem pewnie. Prestiżu. Sokółki 103. Za chwilę nagramy trójeczkę. 2026 plus. No dobra, zaczynamy. Zimny wiatr. A w Gdyni nie wiem, może już jest prąd. Władka czwartego ciemno jak nie wiadomo gdzie. Nie wiem, czy jakaś awaria, latarnie były tam, nie świeciły. Także co, nagramy. Zaktualizujemy sobie 103, brygadę szóstą. Z tego co kojarzę, to nie było nagrane już raz tylko. Z 2050, który już nie istnieje. Dobra. No i dobra, szykujemy się powoli, muszę was tutaj przymocować do szyby, do drzwiczek. Strefy, nie wiem czy wiecie, mamy powiększone. Ciemno jak w norze. Strefy powiększone. Ale już dzisiaj dwóch pasażerów musiałem grzecznie przegonić, bo nie widzą taśmy. Dobra. Ładujemy się tu zaraz i nagrywamy 103.